Witam Was w podcaście tego dnia. Omawiam tutaj rocznice, które przypadły na dany dzień. Dzisiaj jest 3 września, a ja wybrałem 9 dat do omówienia. Sporo będzie o angielskiej wojnie domowej, potem także o niepodległości USA, powstaniu styczniowym, rosyjskim pionierze, a także krwawej niedzieli w Bydgoszczy. Będzie też mowa o wojnie na Ukrainie oraz o odkryciu supergromady przez astronomów. Zapraszam Was do wysłuchania. 3 września 1650 roku. Bitwa pod Dunbar podczas angielskiej wojny domowej. Szkoci popierali wtedy króla. Wyruszyła przeciwko nim armia angielska pod wodzą Cromwella, armia parlamentu, bo król walczył przeciwko parlamentowi. Szkoci jednak postanowili unikać walki i stosowali taktykę spalonej ziemi. We wrześniu armia angielska zaczęła się wycofywać w kierunku portu Dunbar. Szkoci szli za nimi. W pewnym momencie Cromwell, widząc, że Szkoci znaleźli się w słabym do obrony punkcie, zaatakował ich. I w ten sposób Cromwell osiągnął zwycięstwo pod Dunbar. Wkrótce potem zdobył także Edynburg. 3 września 1651 roku. Bitwa pod Worcester podczas angielskiej wojny domowej. Upłynął rok od poprzedniej daty, czyli od bitwy pod Dunbar. Szkockie wojska Karola II przegrały wtedy z wojskami parlamentu. Król Karol II postanowił wtedy ruszyć na Anglię. Jednak Cromwell za nim podążył i doszło do kolejnej bitwy 3 września. Można chyba powiedzieć, że ta data, 3 września, była pechowa dla Karola Stuarta. 3 września 1650 jego wojska przegrały tamtą bitwę pod Dunbar, a teraz 3 września 1651, czyli rok później, przegrał bitwę pod Worcester i prawie sam wpadł wtedy do niewoli. 3 września 1783 roku. Zawarto pokój wersalski kończący wojnę o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Brytyjczycy uznali wtedy niepodległość USA. Jednocześnie Brytyjczycy oddali niektóre terytoria Hiszpanii oraz Francji. Na przykład Hiszpania dostała wtedy Florydę. 3 września 1863 roku. Powstańcy styczniowi zwyciężyli w bitwie pod Panasówką. Zginął wtedy węgierski arystokrata major Edward Nyáry. Jest to ciekawa postać. Nyáry walczył z Garibaldim o wyzwolenie Włoch. Później Garibaldi pisał o tym, że trzeba pomóc Polsce. Przypomnę, że Garibaldi i Włosi walczyli przeciwko Austriakom, czyli jednemu z naszych zaborców. Mieliśmy zatem wspólnego wroga.
Nyáry posłuchał Garibaldiego i ruszył na pomoc powstaniu styczniowemu. Pod Panasówką dowodził konno oddziałem piechoty. Został wtedy trafiony w nogę, a później także w brzuch. Zmarł następnego dnia 4 września. Warto jednak przypomnieć, że powstańcy zwyciężyli wtedy tamtą bitwę pod Panasówką. 3 września 1932 roku został zamordowany radziecki pionier Pawlik Morozow. Jest kilka wersji śmierci tego chłopca. W tej propagowanej przez komunistów Pawlik wydał swojego własnego ojca, który wraz z sąsiadami chciał ukryć zboże. W tej wersji chłopca miał zabić jego własny dziadek. Tą historię wykorzystał później Orwell, pisząc książkę Rok 1984. 3 września 1939 roku rozpoczęła się akcja niemieckich dywersantów w celu opanowania Bydgoszczy. Została ona nazwana w niemieckiej propagandzie Krwawą Niedzielą. Tego 3 września na ulicy Gdańskiej w Bydgoszczy zaczęto strzelać do wycofującego się Wojska Polskiego. 3 września 1941 roku w obozie Auschwitz dokonano pierwszej masowej egzekucji 600 radzieckich jeńców wojennych oraz 250 Polaków. Użyto wtedy cyklonu B. Zarówno Rosjan, jak i Polaków zapędzono do piwnicy. Okna przysypano ziemią. Następnego dnia okazało się jednak, że niektóre ofiary żyją i wtedy postanowiono o podwojeniu dawki cyklonu B. 3 września 1993 roku. Prezydenci Ukrainy Leonid Kuczma i Rosji Borys Jelcyn podpisali na Krymie porozumienie o przekazaniu Rosji przez Ukrainę większości floty czarnomorskiej oraz głowic jądrowych w zamian za redukcję ukraińskiego długu. 3 września 2014 roku astronomowie z Uniwersytetu Hawajskiego odkryli, że Droga Mleczna jest częścią supergromady. Supergromady, która jest 100 razy większa niż dotychczas sądzono. Nazwano ją Laniakea. Warto przypomnieć, że galaktyki są zgrupowane w gromady, a te gromady w supergromady. Laniakea zawiera w sobie 13 gromad, które w sumie razem mają w sobie około 100 tysięcy galaktyk. To było 9 dat. Pozwólcie mi teraz na kilka krótkich komentarzy. Po bitwie pod Dunbar Cromwell wziął do niewoli około 5000 Szkotów.
Prawie 2000 z nich zmarło po drodze, bo nie dostawali jedzenia. Później trzymano ich w Anglii w katedrze w Durham. Zmarło wtedy dalsze 1500. Tak więc razem zmarło po drodze lub w tej katedrze około 3,5 tysiąca, czyli więcej niż zginęło podczas samej bitwy. Tych, co pozostali, czyli około 1500, tych zesłano do kolonii karnych w Nowym Świecie. Jeńców po tej drugiej bitwie pod Worcester także deportowano do kolonii. Tak zwana Krwawa Niedziela w Bydgoszczy do dzisiaj budzi kontrowersje. 3 i 4 września w Bydgoszczy zginęło łącznie 365 osób. Z tej grupy 254 było ewangelikami. Jeżeli więc założymy, że każdy ewangelik był Niemcem, to wychodzi, że 70% zabitych to byli Niemcy. Czy był to pogrom, jak twierdzi niemiecka propaganda? Napiszcie mi może w komentarzu, co wy o tym myślicie. Nagrywam ten odcinek w 2022. Cały czas toczy się wojna Ukrainy z Rosją. Rosja grozi użyciem broni atomowej. Tak się zastanawiam, co by było, gdyby Ukraińcy nie zgodzili się oddać tych głowic jądrowych w 1993 roku. Gdyby tak było, teraz Putin nie mógłby im grozić. Być może nie byłoby nawet samej wojny, bo czy Rosja zaatakowałaby Ukrainę, która miałaby broń atomową? No ale oczywiście to jest takie gdybanie. Bardzo ciekawe jest to odkrycie tej supergromady Laniakea. Ciekawa jest także pod tym kątem, że cała ta supergromada leci w kierunku czegoś, co się nazywa wielkim atraktorem. Polecam Wam poszukać jakiegoś wideo na YouTubie, które wyjaśnia właśnie tą sprawę. Jest to naprawdę bardzo ciekawy obiekt we wszechświecie, sama ta supergromada, a także oczywiście ten wielki atraktor, który jest tak wielką masą, która przyciąga tą wielką supergromadę. Na koniec powtórzmy te 9 dat. 3 września 1650. Bitwa pod Dunbar podczas angielskiej wojny domowej. 3 września 1651. Bitwa pod Worcester podczas angielskiej wojny domowej. 3 września 1783. Zawarto pokój wersalski kończący wojnę o niepodległość Stanów Zjednoczonych. 3 września 1863. Bitwa pod Panasówką. Został wtedy śmiertelnie ranny węgierski arystokrata major Edward Nyáry. 3 września 1932. Zamordowany został radziecki pionier Pawlik Morozow. 3 września 1939. Rozpoczęła się akcja niemieckich dywersantów w celu opanowania Bydgoszczy. 3 września 1941. W Auschwitz dokonano pierwszej masowej egzekucji z użyciem cyklonu B.
3 września 1993. Na Krymie podpisano porozumienie o przekazaniu głowic jądrowych oraz floty. 3 września 2014. Astronomowie odkryli, że Droga Mleczna jest częścią supergromady Laniakea. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie. Jeżeli interesuje Was astronomia, polecam Wam poszukanie jakiegoś materiału na temat tej supergromady oraz Wielkiego Atraktora. Ja zapraszam także do moich innych podcastów historycznych. Na dzisiaj to wszystko, do usłyszenia.